Czy chciałabyś zacząć zarabiać więcej? Jeśli odpowiedź jest no jasne, że chciałabym zacząć zarabiać więcej, to proszę upewnij się, że nie popełniasz tych czterech błędów, które niestety mogą Ciebie sabotować i sprawiać, że Twoje zarobki nie rosną. Ja nazywam się Ania Witowska i od ponad trzynastu lat uczę kobiety, jak budować życie na własnych zasadach oraz jak sięgać po niezależność finansową, która, nie ukrywajmy, bardzo w życiu pomaga. I w tym wideo opowiem Ci o błędach, które widzę na co dzień, że kobiety popełniają i które prowadzą do frustracji, do pytania, no dlaczego to nie działa, tak? I zacznę od błędu pierwszego, który jest naprawdę, naprawdę takim fundamentalnym i zasadniczym błędem. Sprawdź, czy przypadkiem Ty go nie popełniasz. I ten błąd polega na tym, że kobiety myślą, że zarabianie i większe pieniądze wynikają z czegoś, co niejako dzieje się poza nimi. No nie. Zarabianie jest efektem mechanicznych działań, które Ty musisz podjąć. Co to znaczy? To znaczy, że musisz w jakiś sposób coś zrobić, co doprowadzi do tego, że na Twoje konto, konto trafią pieniądze. Przykładowo, musisz sprzedać usługę, musisz sprzedać swój czas, musisz sprzedać rozwiązanie, musisz sprzedać produkt, musisz kupić taniej, sprzedać drożej, na przykład na giełdzie, czyli że Ty musisz coś konkretnie zrobić, aby te pieniądze na Twoje konto trafiły. I zwracam na to uwagę, no bo teoretycznie jest to logiczne, ale mnóstwo kobiet jednak myśli, że one się otworzą na pieniądze i pieniądze do nich trafią, że one powtórzą kilka mantr, że będą wykonywały wizualizacje i te pieniądze nagle na koncie wylądują. No nie, Ty musisz coś konkretnego zrobić, abyś zaczęła mieć tych pieniędzy więcej. Dobra, mamy to jasne. Koncept drugi, a właściwie błąd drugi, to jest nierozumienie, że budowanie wolności finansowej, niezależności, zamożności, bycia bogatą niestety wymaga czasu. I gdy wspominam o tym czasie, to bardzo często słyszę: okej, to mi się to nie opłaca, jak ja mam czekać, to ja nie zacznę. No to mam dla Ciebie złą wiadomość. Jeżeli nie zaczniesz, to nigdy nie zbudujesz i niestety będziesz musiała się z tym pogodzić. I ja wiem, że koncept, że na coś będziesz musiała poczekać, że coś zajmie Ci czas, nie jest super fajny, bo my kobiety jesteśmy niecierpliwe i chcemy rzeczy szybko. Ale popatrz na to, gdzie dzisiaj jesteś w życiu. Jeżeli przez ostatnie dziesięć lat, może pięć, może pięć, może piętnaście, w zależności od tego, ile lat zawodowo już się udzielasz, nie zbudowałaś konkretnego kapitału na koncie, nie zbudowałaś umiejętności zarabiania, nie zbudowałaś mięśnia odwagi, mięśnia biznesowego, to znaczy, że trochę Zaniedbałaś ten czas i trochę zaniedbałaś zarabianie i startujesz dzisiaj z bardzo małym kapitałem finansowym, tak? Mówię tutaj zarówno o Twoim podejściu, o odwadze, jak i o realnych pieniądzach. I aby przejść od tego miejsca, w którym jesteś dzisiaj tutaj, do tego, aby być w pełni zadowoloną ze swojej sytuacji finansowej, Ty potrzebujesz czasu. No bo zobacz, jeżeli nie umiesz dzisiaj zarabiać pieniędzy szybko i efektywnie, to musisz najpierw się nauczyć. Jeżeli nie masz na koncie kilkadziesiąt tysięcy, to znaczy, że musisz się bardzo postarać, nałożyć na siebie dietę finansową i coś zbudować. I to nie jest tak, tutaj Cię uspokoję, że będziesz przez następny rok czy dwa lata miała zero efektów i będziesz musiała czekać na to, aż coś się wydarzy. Nie. W momencie, w którym podejmiesz decyzję i powiesz sobie, okej, nie lubię czekać, ale rozumiem, że to jest proces, który trwa i zaczniesz działać, czyli budować, uczyć się, e, tworzyć swoje zyski, kapitał, inwestować, cokolwiek tam sobie wymyślisz, to Ty zaczniesz widzieć progres, zaczniesz mieć zwycięstwa, ponieważ będziesz niejako budowała swoje umiejętności, będziesz budowała swoją odwagę i za to życie będzie Ciebie wynagradzało tak naprawdę konkretnymi efektami. Tak? Ma to dla Ciebie sens? Mam nadzieję, że tak, więc upewnij się, że robisz to w dobry sposób. Trzeci temat, trzeci błąd, który także widzę u kobiet, to jest nieznajomość swoich liczb. I to się przekłada na to, że zobacz, jeżeli Ty nie wiesz, ile masz pieniędzy, ile wynosi Twoja stawka na godzinę, ile Ty chciałabyś zarabiać, to Ty nie wiesz tak naprawdę, co Ty masz zrobić, jak dużo potrzebujesz podjąć działań, jak dużo czasu upłynie do momentu, kiedy Ty osiągniesz swój cel. I ja bardzo lubię powtarzać coś takiego, że nie jesteś w stanie poprawić tego, co nie mierzysz. No bo zobacz, jeżeli nie wiesz, gdzie jesteś dzisiaj i tylko powtarzasz, że o, ale ja i tak za dużo wydaję, ale się nie da, ale zarabiam za mało, to to są tak naprawdę same hasła. W momencie, w którym Ty zaczniesz patrzeć na to, co wydajesz, gdzie się rozchodzą Twoje pieniądze, jakie emocje tak naprawdę pchają Cię do, do wydawania, jakie emocje sprawiają, że Ty nie robisz planu finansowego i Ty zaczniesz liczyć i powiesz, ok, choćby nie wiem co, ja w danym miesiącu muszę zrobić to, muszę na to znaleźć środki, postaram się, pokombinuję, to z miesiąca na miesiąc Ty będziesz to poprawiała, tak? Więc trzeci błąd to jest nieznajomość liczb, więc swoje liczby musisz tak naprawdę poznać. Czwarta rzecz to, to, to jest tak naprawdę znowu e, Niełączenie tego, że ilość Twoich działań przekłada się na ilość Twoich wyników. I znowu często słyszę, jak kobiety mówią tak, ale ja bardzo chcę, ale ja bardzo potrzebuję, ale ja muszę, ale ja zasługuję, ale, ale, ale. Natomiast wróćmy do punktu pierwszego. Pamiętasz, mówiłam Ci, że zarabianie to jest mechaniczna czynność. Czyli zobacz, jeżeli jesteś bardzo niecierpliwa i chcesz efekty bardzo szybko, to znaczy, że co? Że możesz podjąć jedno działanie w tygodniu i to działanie będzie tylko takie trochę zachowawcze, żeby się nazywało, że coś zrobiłaś? No nie. Jeżeli chcesz mieć szybko efekty, to Ty musisz bardzo konkretnie zacząć działać i zrobić jak najwięcej akcji i to na dodatek takich akcji, które będą przełomowe finansowo, a nie tylko akcje, które sprawią, że Ty będziesz zajęta. No bo zobacz, jeżeli chcesz szybko wyniki, to Ty musisz dużo działać, bo to jest tak, to jest, to ja to nazywam przebijaniem sufitu finansowego. Jeżeli tu jest Twój sufit, no to jeżeli podejdziesz raz w tygodniu i zrobisz takie pyk, tak, to nic się nie wydarzy. Żeby ten sufit rozwalić, to Ty musisz po prostu zrobić tum, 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 po prostu zaatakować na maksa i wtedy, dopiero wtedy coś się zacznie dziać, a Ty szybko zobaczysz efekty. Zobacz, obejrzałaś, nie zabiło Cię. Cztery proste punkty. Przyjrzyj się im, sprawdź, czy Ty nie popełniasz tych błędów, skoryguj, jeżeli widzisz, że tak i zacznij działać, bo pamiętaj to, co ja powtarzam zawsze, zarabianie to jest umiejętność taka sama jak każda inna i możesz się tego nauczyć, a jak się tego nauczysz, to kupisz sobie za to wygodniejsze życie. Zasubskrybuj proszę mój kanał, zostaw mi jakieś polubienie, może komentarz, będzie mi bardzo miło z tego powodu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!